Marcin Rogacewicz, aktor, którego twarz przez lata kojarzyła się z uśmiechem, energią i niekończącą się pasją do sztuki. Gwiazda seriali, teatrów i programów telewizyjnych, jeden z tych, którzy zawsze wydawali się niezniszczalni. A jednak właśnie jego nazwisko dziś pojawia się na czołówkach portali w kontekście, którego nikt się nie spodziewał. Szokujące doniesienia o stanie zdrowia aktora poruszyły całą Polskę. Diagnoza tragiczna to słowa, które wstrząsnęły opinią publiczną i wywołały lawinę emocji. Według pierwszych informacji Marcin Rogacewicz od dłuższego czasu zmagał się z problemami zdrowotnymi, które starał się ukrywać przed światem. Widzowie zauważyli, że w ostatnich miesiącach pojawiał się rzadziej, wyglądał na zmęczonego, jakby przygaszonego. Media społecznościowe zareagowały błyskawicznie. Tysiące komentarzy pełnych niepokoju i współczucia zalało internet. Fani pytają, co się dzieje z naszym ulubionym aktorem? Dlaczego nikt wcześniej o tym nie mówił? To, co miało być rutynowym badaniem, zakończyło się wiadomością, której nikt nie chciał usłyszeć. Raporty lekarskie, jak donoszą źródła bliskie produkcji, z którymi współpracował, mają być bardzo niepokojące. Choć szczegóły pozostają tajemnicą, sam ton przekazu budzi strach i współczucie. Rogacewicz, znany z ogromnej siły charakteru i pozytywnego nastawienia, tym razem ma stanąć przed najtrudniejszym wyzwaniem w życiu. Reakcje środowiska artystycznego są natychmiastowe. Koledzy z branży apelują o wsparcie i ciszę medialną, podkreślając, że aktor potrzebuje spokoju. Ale prasa nie milczy. Nagłówki krzyczą o nagłym pogorszeniu zdrowia, tragicznej diagnozie, smutnych raportach po badaniach. Dla wielu fanów to cios prosto w serce. Człowiek, który dawał im emocje na ekranie, sam teraz walczy o siłę, by się uśmiechać. Cała Polska wstrzymała oddech. Czy to początek długiej walki o zdrowie? Czy diagnoza okaże się ostateczna? Na razie wiadomo jedno. Historia Marcina Rogacewicza to dziś najgłośniejszy temat w polskim show-biznesie, a każde nowe zdanie wypowiedziane przez jego bliskich wywołuje falę poruszenia. W świecie pełnym skandali i plotek ta wiadomość jest inna. To dramat człowieka, którego wszyscy znają i którego wszyscy teraz chcą wesprzeć. Cała Polska wciąż nie może otrząsnąć się z szoku. Marcin Rogacewicz, aktor, którego kariera była synonimem sukcesu, profesjonalizmu i serdeczności, znalazł się w centrum dramatycznych doniesień medycznych. Diagnoza, która trafiła do mediów, brzmi jak wyrok. Stan bardzo poważny, rokowania ostrożne.
Takie sformułowania powtarzają się w niemal każdym artykule. Choć jego bliscy starają się zachować spokój, atmosfera wokół sprawy jest gęsta od emocji. To, co miało być zwykłym badaniem kontrolnym, okazało się początkiem prawdziwego dramatu. Według informacji, do których dotarły redakcje największych stacji, Rogacewicz od miesięcy zmagał się z narastającym zmęczeniem. Na planie filmowym był coraz mniej obecny duchem, coraz częściej prosił o przerwy, a jego dawny blask, ten, który zachwycał widzów, zaczął gasnąć. Niektórzy członkowie ekipy wspominają, że podczas ostatnich zdjęć aktor wyglądał na wyczerpanego, jakby każdy krok kosztował go ogromny wysiłek. Mimo to nie chciał rezygnować z pracy. Nie narzekał, nie chciał, by ktokolwiek się martwił, powtarzał tylko: dam radę, jeszcze trochę, mówi jeden ze współpracowników. Wszystko zmieniło się, gdy lekarze zasugerowali konieczność szczegółowych badań. To właśnie wtedy pojawiły się słowa, które dziś powtarzają media: diagnoza tragiczna. Oficjalnych danych nie ujawniono, ale jak donoszą źródła, chodzi o schorzenie przewlekłe, które może znacząco wpłynąć na jego dalsze życie zawodowe. Jeden z raportów medycznych, który trafił do dziennikarzy, miał zawierać zapis o poważnym zaburzeniu układu odpornościowego. Taka informacja momentalnie wywołała burzę w internecie. Media społecznościowe eksplodowały. Fani wylewają emocje, publikując zdjęcia aktora z najlepszych lat kariery. Pod jego ostatnim wpisem na Instagramie pojawiły się tysiące komentarzy: Marcin, jesteśmy z tobą, nie poddawaj się, cała Polska trzyma za ciebie kciuki. Nie brakuje też głosów oburzenia, że nikt wcześniej nie zauważył, jak źle się czuł. Internauci piszą, że w ostatnich wywiadach wyglądał blado, mówił wolniej, a jego uśmiech, choć wciąż obecny, wydawał się wymuszony. Przyjaciele aktora, zarówno z teatru, jak i z planów filmowych, reagują z wielkim smutkiem. Niektórzy przyznają, że od pewnego czasu Rogacewicz ograniczył kontakty towarzyskie, wycofał się z życia publicznego. Nie odbierał telefonu, nie odpisywał na wiadomości. Wiedzieliśmy, że coś się dzieje, ale nikt nie spodziewał się takiego obrotu spraw, wyznaje jeden z kolegów po fachu. Redakcje plotkarskie i portale informacyjne prześcigają się w publikacjach, pokazując zdjęcia z ostatnich miesięcy. Na jednym z nich widać aktora wychodzącego z przychodni w Warszawie, wyraźnie wychudzonego i zmęczonego. Na innym w kapeluszu i okularach przeciwsłonecznych, próbującego ukryć się przed kamerami.
Każda nowa fotografia, każdy cytat staje się paliwem dla spekulacji. Czy Rogacewicz jest poważnie chory? Czy to początek długiej walki z chorobą? W środowisku artystycznym panuje cisza. Zaledwie kilku najbliższych współpracowników zdecydowało się zabrać głos. Marcin potrzebuje teraz spokoju. Nie możemy mówić o szczegółach, ale sytuacja jest delikatna, napisała w krótkim oświadczeniu jego agentka. Tymczasem dziennikarze zauważyli, że aktor przestał pojawiać się w mediach, odwołał udział w festiwalach i odmówił kilku propozycji teatralnych. Wszyscy pytają, czy to decyzja wymuszona stanem zdrowia, czy świadomy wybór w obliczu diagnozy? Tymczasem w programach śniadaniowych i na portalach newsowych pojawiają się analizy. Lekarze komentują, spekulując o możliwych przyczynach nagłego pogorszenia kondycji. Widzowie wpatrują się w ekran, słuchając każdego słowa, jakby od tego miała zależeć przyszłość ulubionego aktora. Eksperci od mediów zauważają, że ten przypadek pokazuje kruchość świata show biznesu, tam gdzie błysk fleszy przykrywa ludzkie zmęczenie i ból. To, co najbardziej porusza opinię publiczną, to kontrast między dawnym wizerunkiem Rogacewicza a jego obecnym losem. Jeszcze niedawno charyzmatyczny, pełen życia, dziś stał się symbolem cichego cierpienia. Każda informacja o jego stanie zdrowia rozchodzi się z prędkością błyskawicy, każdy tweet, każde zdjęcie budzi współczucie i strach. Źródła bliskie rodzinie mówią, że aktor przechodzi intensywną terapię i walczy o powrót do równowagi. Podobno zdecydował się na całkowite odcięcie od mediów, aby skupić się na leczeniu. Ta cisza, paradoksalnie, tylko podsyca emocje. Ludzie chcą wiedzieć, jak się czuje, chcą zobaczyć, że wraca do formy. W miarę jak upływają kolejne dni, napięcie rośnie. Portale donoszą o nowych raportach medycznych, choć żadna z informacji nie została potwierdzona oficjalnie. Jedni twierdzą, że stan aktora się poprawia, inni, że jest gorzej niż przypuszczano. W tym chaosie informacyjnym pewne jest tylko jedno. Historia Marcina Rogacewicza stała się narodowym dramatem, a każdy Polak śledzi ją z bijącym sercem. Nie ma już wątpliwości, ta diagnoza wstrząsnęła krajem. To nie tylko opowieść o chorobie, ale także o kruchości sławy, o człowieku, który przez lata dawał radość innym, a dziś sam potrzebuje wsparcia. Dziennikarze zauważają, że mimo ciszy ze strony aktora, jego otoczenie wysyła dyskretny, ale wyraźny sygnał. Rogacewicz nie zamierza się poddać. Choć nie występuje publicznie, codziennie walczy. Lekarze mają być ostrożni w swoich prognozach, ale bliscy mówią o dniu po dniu.
O małych krokach, które prowadzą do poprawy. Według jednej z osób znających rodzinę, aktor ma za sobą trudne tygodnie terapii, ale jego determinacja budzi podziw nawet wśród specjalistów. W internecie pojawiają się kampanie wsparcia. Fani tworzą grafiki, wideo, a nawet organizują spotkania, na których zapalają świece symbolizujące nadzieję. Hashtag Trzymaj się Marcin stał się jednym z najpopularniejszych w polskim internecie. To coś więcej niż wirtualny gest, to dowód, że miliony ludzi czują, że ten człowiek był częścią ich życia, a teraz chcą być częścią jego walki. Nawet wśród chłodnych głosów mediów można wyczuć pewien ton szacunku. Redaktorzy, którzy na co dzień piszą o skandalach, tym razem piszą o sile, jaką daje empatia. To nie jest kolejna plotka o celebrycie, napisał jeden z komentatorów. To opowieść o człowieku, którego los przypomina nam, że nikt nie jest nietykalny, ale też, że każdy z nas może być silny, gdy otaczają go inni. Znajomi aktora podkreślają, że Rogacewicz mimo cierpienia zachowuje typowy dla siebie spokój. Ma w sobie tę cichą, nieokiełznaną wolę przetrwania. On zawsze powtarzał, że życie to scena. Czasem gra się komedię, czasem dramat, ale nigdy nie można zejść, dopóki nie wybrzmi ostatnia kwestia, mówi jeden z jego kolegów z teatru. Dziś te słowa brzmią jak manifest, jak przypomnienie, że nawet gdy ciało słabnie, duch może pozostać niezłomny. Każdy dzień przynosi nowe głosy wsparcia. Ludzie wysyłają listy, kwiaty, a także rysunki dzieci, które pamiętają go z seriali rodzinnych. To wzruszające świadectwo, że aktor, który przez lata dawał radość innym, teraz sam stał się odbiorcą ogromnej miłości. W tym morzu emocji jest jednak jedna myśl, która powtarza się we wszystkich wypowiedziach. Choć wiadomości są przygnębiające, choć diagnoza brzmi jak cios, najważniejsze jest to, że Marcin Rogacewicz walczy. Walczy z chorobą, walczy z bólem, walczy o każdy oddech, o każdy nowy dzień. Ta walka nie odbywa się w blasku fleszy, lecz w ciszy, wśród bliskich, z dala od kamer, ale jej echo rozbrzmiewa w całym kraju i może właśnie dlatego ta historia tak porusza, bo pokazuje, że nawet gdy światła gasną, człowiek potrafi świecić swoim własnym światłem. Wieczorem, gdy większość portali milknie, a miasta pogrążają się w półmroku, w sieci wciąż tętni życie. Każdy nowy wpis o Marcinie Rogacewiczu przyciąga tysiące reakcji. Ludzie piszą, że czują się, jakby stracili kogoś bliskiego, choć nigdy go osobiście nie poznali. To niezwykłe zjawisko. Zbiorowa empatia, która wybuchła z siłą, jakiej nikt się nie spodziewał. Niektórzy mówią wprost, jego walka stała się symbolem nadziei w świecie pełnym lęku i niepewności. W redakcjach trwa nocne czuwanie.
Dziennikarze, którzy jeszcze niedawno opisywali jego premiery teatralne, dziś analizują każdy szept, każdą informację, próbując zrozumieć, jak doszło do tego punktu. Zespół lekarzy, jak podają źródła, pracuje niemal bez przerwy, a rodzina aktora trzyma się z dala od mediów. Cisza z ich strony mówi więcej niż 1000 słów. To cisza pełna troski, strachu, ale i determinacji. Z kolei w środowisku artystycznym panuje osobliwy spokój. Te same sceny, w których jeszcze niedawno rozbrzmiewał jego śmiech, dziś wydają się puste. Aktorzy wspominają jego poczucie humoru, to jak potrafił rozładować każdą napiętą sytuację jednym zdaniem. Reżyserzy przyznają, że trudno będzie znaleźć kogoś, kto tak naturalnie łączył profesjonalizm z ludzkim ciepłem. I choć nikt nie mówi tego głośno, wszyscy wiedzą, że jego brak jest odczuwalny na każdym kroku. Telewizje emitują specjalne programy wspomnieniowe. Kamery pokazują fragmenty jego występów, wywiadów, spontanicznych momentów zza kulis. Widzowie oglądają, nie mogąc oderwać wzroku, bo w każdym geście, w każdym uśmiechu czują tę autentyczność, którą Rogacewicz dawał bez reszty. Głos prowadzącego drży, gdy czyta najnowsze doniesienia o jego stanie. W studiu zapada cisza. To nie jest zwykła relacja, to wspólne przeżywanie czegoś, co dotknęło całego kraju. Internauci tworzą swoiste kroniki wspomnień. Krążą nagrania z planu, archiwalne wywiady, niepublikowane wcześniej zdjęcia. W komentarzach pojawiają się historie ludzi, których życie aktor w jakiś sposób odmienił. Słowa otuchy, które kiedyś powiedział podczas spotkań z fanami, spontaniczne gesty dobroci, które dziś nabierają nowego znaczenia. Z pozoru drobne rzeczy, ale w kontekście tej dramatycznej chwili stają się dowodem na to, że jego obecność miała głęboki sens. Niektórzy mówią, że to, co się dzieje wokół jego osoby, to nie tylko medialne zainteresowanie, lecz coś znacznie większego. To moment, w którym społeczeństwo przypomina sobie, że za każdym nazwiskiem kryje się człowiek. Kruchy, podatny na ból, ale zdolny do walki. Rogacewicz nieświadomie stał się lustrem, w którym odbijają się nasze własne lęki i pragnienia. Na ulicach Warszawy i innych miast pojawiają się transparenty z napisem „Marcin, jesteśmy z tobą”. W jednym z teatrów, gdzie aktor grał przez lata, widzowie spontanicznie zostawiają kwiaty i listy na progu sceny. To gest milczącej solidarności, wyraz emocji, które trudno opisać słowami. Ludzie zatrzymują się, czytają krótkie wiadomości. Zdrowiej, nie trać wiary. Twój uśmiech zawsze dawał nam siłę. Każda taka chwila buduje niepisaną wspólnotę.
Nie ma tu już barier między widzem a gwiazdą, między prywatnością a publicznością. Jest tylko człowiek i tłum, który pragnie, by jeszcze raz mógł stanąć na scenie, spojrzeć w kamerę i powiedzieć to jedno słowo, które w jego ustach zawsze brzmiało prawdziwie. Dziękuję. I choć lekarze wciąż nie dają jednoznacznych prognoz, choć każda nowa informacja budzi niepokój, w powietrzu unosi się coś, czego nie da się zignorować – wiara. Cicha, uporczywa, twarda jak skała. Wiara, że Marcin Rogacewicz, ten sam, który przez lata dawał Polakom emocje, śmiech i łzy, znów się podniesie. Bo jak mówią jego najbliżsi, on nigdy nie grał roli ofiary, zawsze grał zwycięzcę. Kiedy wydawało się, że historia Marcina Rogacewicza powoli zaczyna cichnąć, w mediach pojawił się nowy, nieoczekiwany wątek. Jeden z dziennikarzy śledczych ujawnił, że aktor jeszcze przed swoją diagnozą prowadził rozmowy o udziale w tajemniczym projekcie filmowym, który, według źródeł, miał opierać się na jego własnych doświadczeniach z ostatnich miesięcy. Czyżby Rogacewicz przeczuwał, że jego życie zmierza w kierunku dramatycznego zwrotu? Czy planował opowiedzieć swoją historię, zanim świat dowie się o wszystkim z ust innych? To pytania, które dziś elektryzują opinię publiczną. W kręgach bliskich produkcji mówi się o scenariuszu, który aktor miał współtworzyć. Projekt miał nosić roboczy tytuł Granica i opowiadać o człowieku stojącym w obliczu choroby, ale walczącym o zachowanie tożsamości artysty. Źródła sugerują, że zdjęcia miały rozpocząć się tej jesieni, jednak wszystko zostało zawieszone z powodu jego nagłego pogorszenia stanu zdrowia. Jeśli te informacje się potwierdzą, Rogacewicz nie tylko zmaga się z chorobą, ale też próbował zamienić swoje cierpienie w sztukę, w przesłanie, które dziś nabiera symbolicznego znaczenia. Niektórzy komentatorzy widzą w tym dowód, że aktor